Każda z tych myśli jest nośnikiem jakiejś energii. Jeżeli mi nie wierzysz, to przypomnij sobie teraz taką sytuację jakąś miłą. No na przykład, nie wiem, jak pierwszy raz trzymałeś czy trzymałaś za rękę osobę, którą kochasz, czy tam w momencie, jak byłeś kiedyś zakochany, czy jak byłaś zakochana kiedyś. Przypomnij sobie tę sytuację. No i jak sobie przypomnisz tę sytuację, jak, że tak powiem, poczujesz dotyk tej osoby, poczujesz jej bliskość, możesz nawet jej zapach poczuć, wiesz, to przyjdzie do ciebie energia tego, tej sytuacji. No i to jest właśnie energia, która jest zamknięta, skontenerowana w określonej myśli. Kiedy ty się z tą myślą łączysz, to ta energia, że tak powiem, przenika do twojej świadomości. Co nie oznacza, że kiedy ta myśl, jak nie masz bezpośredniego połączenia z nią, to, to nie jest tak, że ona nie istnieje. Ona stanowi część twojego ciała energetycznego, takiego